Serwer Liberty City należał będzie, a właściwie już należy do sieci MineFun. Jeżeli chcecie być na bieżąco z informacjami z serwera, zachęcam Was do skorzystania z linku, który znajduje się w opisie. Przekieruje on Was na fanpage MineFun, gdzie będziecie na bieżąco dostawali informacje o całej sieci, nie tylko o serwerze Liberty City, nie tylko informacje techniczne. W każdym razie wszystko, co istotne, to właśnie tam. Na serwerze oczywiście nie będzie zawsze tak kolorowo, że wszyscy będą zadowoleni i w ogóle będzie sielanka i tak dalej. Naturalną sprawą w życiu każdego gracza, jak i w życiu każdego człowieka jest fakt, że tam gdzie dobro, tam też i zło. A jeżeli zło, no to trzeba jakoś to zło gdzieś zagnieździć, prawda, żeby zawęzić ich pole do popisu, pole do manewru, dlatego też potrzebne będą więzienie. Osoby, które będą bardzo, ale to bardzo przeszkadzały w rozwoju serwera i będą łamały regulamin, będą nagrodzone banem permanentnym. I to jest oczywiście raczej normalne w życiu każdego serwera. Natomiast osoby, które będą jakieś tam miały drobne wykroczenia, bądź też będą skazane na inną karę niż ban permanentny, będą trafiały do więzienia. Będą pozbawione wszelkich praw, prawdopodobnie również możliwości wcześniejszego zwolnienia z więzienia, ale będą tam trafiać. I będzie to wyglądało tak, że będą oni faktycznie w więzieniu. Będą przebywać w zakładzie o zaostrzonym rygorze, który będzie, znaczy, <laughs> można tak go nazwać, ale prawdopodobnie tak nie będzie. Ale będą siedzieć w tym więzieniu dotąd, aż odbębnią karę. I możliwe, jeżeli uda nam się to zrobić, że jeżeli gracz dostał bana, to nie będzie to na przykład kara taka, że dostanie bana na tydzień i on tydzień musi dzień w dzień siedzieć cały czas na serwerze, by odbębnić karę, ale będziemy dawać karę powiedzmy na no przykładowo za coś naprawdę takiego złego 3, 4, 5 godzin siedzenia w więzieniu. Więc jeżeli ktoś będzie chciał odpokutować i grać dalej na serwerze, to będzie musiał faktycznych 5 godzin na serwerze przesiedzieć w więzieniu. No i tak. No i hop siup tralala. Witajcie w kolejnym update'cie z serwera Liberty City. Jesteśmy aktualnie w Blackville i Chłopaki zbudowali alcatraz. Alcatraz będzie więzieniem na wyspie, które będzie oczywiście przeznaczone dla osób, które zostaną zbanowane i odesłane do zakładu karnego po to, by odbębnić swoją karę. Jeżeli będziecie się sądzić z kimś na przykład, a będzie raczej taka możliwość, i ktoś po prostu jako karę dostanie zapłacenie grzywny, no to również będzie tą grzywnę musiał zapłacić. No i przy okazji może również odwiedzić więzienie, no nie? No, no. I teraz tak, przypomnijcie sobie, że tutaj jest budynek, który jest hotelem, którego zbudował Galen. I hotel ten jest zbudowany z kiedysiejszego budynku starych więzieni. No, więzienie tutaj kiedyś były. I teraz zostały przerobione na hotel. Tam natomiast chłopaki się śmieją, że powstały więzienie, a kiedyś był tam pensjonacik na wyspie. Ot taka ci niespodzianka, taka wiecie, taka śmieszna, no. Także udajmy się teraz do miejsca, w którym znajduje się wyspa Alcatraz i więzienie o zaostrzonym rygorze. A znajduje się gdzieś tutaj. O, jak staniemy sobie tutaj na winklu, to będzie widać. No, gdzieś tutaj sobie stanę. Niechaj no się wczyta. Ciach. Poczekam chwilę. Bo tutaj to jest chyba sam budynek, tak. No. Dupa, jak ja będę tak czekał, to... O, widzicie, od razu się wczytało. Jest wyspa. Chłopaki zbudowali wyspę. Na tej wyspie znajduje się właśnie ten słynny budynek więzienia Alcatraz, na wyspie Alcatraz. No i będą tu trafiać wszystkie osoby te, które będą miały jakieś przewinienia na serwerze. Ogólnie całość robi wrażenie, naprawdę. Chłopaki ciężko pracują tutaj, żeby stworzyć dobry, klimatyczny kompleks. No i powiem wam szczerze, bardzo dobrze im to wychodzi. Z zewnątrz wygląda to bardzo fajnie. Wewnątrz również będzie można prowadzić swego rodzaju życie więźnia. I za chwilkę tam wejdziemy. No, super, super.
W ogóle więzienie będą obsadzone kuboidem. Nawet jeżeli komuś jakimś cudem uda się uciec z więzienia, to tylko i wyłącznie do pewnego momentu, ponieważ barykada jakby cofnie go z powrotem. Nawet nie da mu wyjść. Dobrze, tutaj mamy miejsce, w którym będą przypływali więźniowie i będą prowadzeni, powiedzmy, do swojej celi. Tutaj aż zajrzę z ciekawości do wieży, bo chłopaki ją wybudowali, jak mnie nie było. Mam nadzieję, że niczego nie spieprzę. No panowie, no co wy, jak wy zrobiliście wejście? Hop, trzeba bokiem wchodzić, trzeba się schylać. Wejdziemy sobie na wieżyczkę. Aha, okej, dobrze. Tutaj też muszę popsuć. Dobrze, i teraz widzę, ewidentnie strażnicy są tutaj. Strażnicy pilnują. Wszystko jest w należytym porządku. Widzę, że tutaj już coraz więcej ładnych rzeczy powstaje, naprawdę. Już wcześniej był taki dosyć mocno surowy stan tych budynków. Teraz już jest dużo ładniej. Dużo więcej szczegółów zostało dodanych, a pamiętajmy, że na tym serwerze głównie będziemy stawiać na to, żeby każda z budowli miała jak najwięcej szczegółów. Więc drzwi trzeba tak postawić, o, pyk. Dobrze. Więc przejdźmy teraz do głównej części budynku. I teraz, tak jak powiedziałem, wszyscy ci, którzy sobie przewinią coś, będą trafiali tutaj do tego miejsca i będą musieli odbębnić swoją karę. Koniec i kropka. Osoby banowane permanentnie będą banowane permanentnie w całej sieci, więc nie będą miały możliwości powrotu na serwer. Jeżeli ktoś będzie reklamował, ktoś będzie coś innego, ktoś będzie na przykład chamsko zakłócał spokój na serwerze, no to niestety, ale nie trafi tu do więzienia, tylko od razu dostanie kopa w dupę i poleci sobie gdzieś tam za drzwi serwera, prawda? No, ale wszyscy ci, którzy będą karani jailem, będą trafiać tutaj. Będą oni mogli poruszać się po kompleksie. Kotłownia. Okej. I kompleks ten jest zbudowany tak, jak powinien być. Znajduje się tutaj wszystko, co się powinno... Oj, kopnę ich w dupę. Znajduje się wszystko to, co powinno się znajdować. No i oczywiście słynna łaźnia, gdzie tutaj się nie można schylać po mydło, bo jak się człowiek schyli po mydło, to mu się krzywda stanie w coś. No, także <laughs> kąpiele na pewno będą nieodłącznym elementem każdego poranka i wieczoru.
We więzieniu. No i są oczywiście bloki. Bloki główne, w których to więźniowie mają swoje cele. Rozmawiałem z chłopakami tutaj na temat automatyzacji tego wszystkiego, ale niestety ktoś nie przemyślał sprawy i nie zbudował systemów automatycznego otwierania i zamykania drzwi redstone'em. Ale już nie będę komentował tego. Rozwiążemy to w trochę inny sposób. Jest blok, który po prostu będzie miejscem, w którym będą przebywać więźniowie. I prawdopodobnie, jeżeli nie rozwiążemy sprawy z drzwiami zamykanymi, to będzie cały blok zamykany tutaj. W ten sposób. I nikt stąd nie wyjdzie. Będą tutaj, wiecie, spędzać jakiś czas. A jeżeli strażnicy uznają, że trzeba ich wypuścić na deptak, to trzeba będzie ich wypuścić na deptak i się drzwi otworzy. O, woda kapie. Po techników trzeba dzwonić. Mam nadzieję, że uda mi się pokazać wszystko, co się tutaj znajduje. Tu są jakieś biura, wiadomo, WC dla personelu. Psycholog dziecięcy. Co kurde? A co by robiły dzieci w więzieniu? Okej. Spoko. Ja nie wiem, ja się nie mieszam, dobrze. Tutaj będą oczywiście specjaliści przebywali, którzy będą mieli za zadanie czuwać nad zdrowiem wszystkich więźniów. Tutaj jest stołówka, bardzo fajnie zresztą zrobiona. <clears throat> Strażnicy mogą tutaj obserwować, co się na dole dzieje. Bardzo świetnie, naprawdę to wyszło super. Cały kompleks wyszedł elegancko, bardzo mi się podoba. I co my tu mamy? Jakąś czytelnię, jakieś biura, monitoring. No, drzwi, nie róbcie mi tego, jak ja nienawidzę tych przycisków, wolałbym już płytkę naciskową. Archiwum Z. Zamknięte. Z jak zamknięte. W ogóle musimy zmienić teksturę drzwi szklanych na drzwi drewniane. Zejdźmy sobie na dół. I są dwa bloki. Wyjdziemy zaraz na podwórko. Tutaj jest wejście główne, więc udajmy się teraz na podwórze, gdzie znajduje się oczywiście plac, deptak. Można sobie spacerniak, można sobie wyjść i pochodzić, popatrzeć sobie za mury. Zaraz nie tędy, tu. I to tyle. Będzie jeszcze można sobie pograć na przykład w koszykówkę. O.
Proszę bardzo, mechanizm jak ta lala. No i mamy podwórko. Na podwórku rzecz jasna boisko do kosza. No, dwa bloki. No i budynek główny. Samo boisko naprawdę, znaczy samo boisko, cały kompleks robi wrażenie, bo jest bardzo ładnie zbudowany, bardzo szczegółowo i to mi się bardzo podoba. Chłopaki odwalili kawał dobrej roboty i cały czas zresztą pracują tutaj, wykańczając to wszystko. No i powiem Wam szczerze, naprawdę bardzo mi się podoba to miejsce. Możliwe, że będzie opcja grania w kosza, ale to jeszcze zobaczymy. Na pewno będą dwie gry, bardzo polskie zresztą gry, na serwerze za pomocą dodatkowych pluginów. A czy będzie koszykówka, no to zrobimy wszystko, żeby była jednak, jak pluginy nam pozwolą. Tak będzie zrobione. Oczywiście są również ławeczki do ćwiczeń i tak dalej. No i wszystko naprawdę bardzo fajnie wygląda. Chciałbym Wam z tego oto miejsca powiedzieć, że tak jak już powiedziałem na samym początku, każdy, kto sobie coś przewinie na serwerze, będzie trafiał do więzienia. W więzieniu będzie musiał odbębnić prawdopodobnie albo faktyczną karę, czyli powiedzmy spędzić na serwerze ileś tam godzin, żeby tą karę odbębnić, albo na przykład w formie tygodnia, gdzie po prostu nie będzie mógł grać poza więzieniem przez tydzień czasu. To jeszcze zobaczymy, jak rozwiążemy. Ucieczki z więzienia, jeżeli komuś się uda uciec, to naprawdę niezłym magikiem będzie, tyle powiem. A czy faktycznie będzie można, no to już myślę, że tylko więźniowie będą wiedzieć. To jest kolejne miejsce na serwerze Liberty City, bardzo zresztą fajne, bardzo oryginalne, bardzo, ale to bardzo praktyczne, ponieważ będzie ono jak najbardziej wykorzystane do celów odpowiednich na serwerze. Brawa dla ekipy, która zbudowała cały ten kompleks, ponieważ zrobiła naprawdę kawał dobrej roboty. Świetnie, świetnie to wygląda. Jestem pod wrażeniem i na pewno zrobimy dobry pożytek z tego miejsca. Ja Wam dziękuję za uwagę. Widzimy się już niedługo w kolejnym Daily Update z serwera Liberty City, w którym to pogadamy sobie na temat kolejnych rzeczy związanych właśnie z serwerem. Coraz bardziej, coraz nieuchronnie zresztą zbliżamy się już do premiery serwera. Zaraz po testach, beta testach będziemy otwierać serwer i miejmy nadzieję, że stworzymy Wam miejsce, jakiego nie zapomnicie na długo. Miejsce, które w pewnym sensie niektórym Przypomni albo nawet zastąpi stare Ender City. No i miejsce przede wszystkim takie, do którego będziecie chętnie wracać po to, żeby prowadzić swoje własne minecraftowe życie. I to też miejcie na uwadze. Serwer Liberty City to nie będzie klepanie po raz kolejny w Minecrafta, po raz setny stawianie domków na cholernej działce. To będzie prawdziwe życie. Siema, nara, pa.